Ile mogłeś zarobić w tym tygodniu na analizach od traderów, z którymi współpracujemy? Sprawdź to. Mamy dzisiaj nic innego jak ósmego stycznia, więc pierwszy tydzień nowego roku już za nami. W tym tygodniu mieliśmy analiz raz, pierwsza na Bitcoina, dwa na Solanę, trzy na Ripple'a, cztery na Bitcoina ponownie, pięć na Solanę ponownie, sześć na Bitcoina, siedem na Ethereum. Te dwa powiad-, to, to dzisiejsze powiadomienie jest już wysłane w poniedziałek, więc tak naprawdę analiz mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć analiz. Więc zaczynamy sobie od samiutkiego początku, więc zaczynamy sobie nic innego od naszej królowej kryptowalut, czyli od Bitcoina. Przechodzimy na wykres Bitcoina i tak jak widzisz w dniu pierwszego stycznia, tutaj mam datę zapisaną w formacie amerykańskim, czyli zero jeden, czyli to jest styczeń, na początku miesiąc, następnie dzień. E, jeszcze sobie upewnimy się, czy to na pewno jest prawda. Tak, pierwszego stycznia o godzinie piętnastej czterdzieści pięć czasu tajskiego, bo aktualnie znajduje się w Tajlandii, więc tak naprawdę to była dziewiąta rano czasu polskiego. Otrzymujemy powiadomienie od nikogo innego jak od Daniego Peran. Możecie sobie zobaczyć tego tradera na Instagramie. Jest to trader, który z nami współpracuje i dwa razy w tygodniu również udostępnia swoje analizy na żywo, gdzie omawia swoją całkowitą strategię, e, którą właśnie się posługuje, by zarabiać na rynku, by analizować Bitcoina. Otrzymujemy od niego sugerowane wejście pierwsze, sugerowane wejście drugie, tak zwany poziom zabezpieczenia naszej transakcji oraz, e, przedziały cenowe, po których realizujemy zyski. Tutaj jest cały wykres, mamy naniesioną tak zwaną, mm, strukturę, tak, mamy naniesiony tak zwany przedział cenowy, w której chcemy zawierać transakcję na spadek ceny. Następnie mamy poziom zabezpieczenia, czyli jeżeli transakcja nie poszłaby po naszej myśli, to zabezpieczy nam transakcję. Następnie mamy, e, dwa targety do zebrania zysków. Jak to wszystko się klasyfikuje na wykresie, tak jak możesz zobaczyć w tym tutaj momencie, czyli właśnie drugiego stycznia o godzinie piętnastej trzydzieści, tutaj piętnasta pięćdziesiąt, więc, e, można powiedzieć, że mniej więcej tutaj, o właśnie w tym przedziale otrzymujemy powiadomienie. Można było wchodzić jak najbardziej od razu z, e, w momencie, gdy otrzymujemy takie powiadomienie. Można było poczekać, aż tak naprawdę powiadomienie pójdzie troszeczkę do góry i sobie wejdziemy na przykład w bardziej dla nas korzystnym momencie. Co się zadziało? Cena poszła do dołu, zdobywamy pierwszy target, czyli mogliśmy sobie realizować zyski. Tutaj mamy już pieniążki w naszej kieszeni. Następnie cena się, e, że tak powiem, przysłowiowo tutaj pobujała i zaliczamy kolejny target, który jest ustalony tutaj przeze mnie. E, sam trader Dani Peran tego targetu nie dał, dał tylko czterdzieści cztery tysiące siedemset oraz czterdzieści trzy tysiące sześćset. Ja sam sobie bezpośrednio ustawiam tak zwane drugie zebranie zysków, ale trzeci target, czyli całkowicie osiągnęliśmy nasz, nasz rezultat, tak? Czyli mogliśmy sobie wchodzić i mogliśmy na tym trade'zie zarobić. To był sygnał, który dał nam tak naprawdę dwa do jednego. Ja czekałem, aż cena podejdzie mi troszeczkę wyżej, więc czekałem na taki tutaj ruch. Niestety, tak jak widzisz, aż tak wysoko nie doszliśmy. Miałem tutaj ustawione zlecenie właśnie na sprzedaż po tej przeze mnie wyznaczonej wartości cenowej. Miałem ustawionego, ustawione zabezpieczenie mojej transakcji, no i miałem ustawione właśnie zebranie zysków. Niestety to się u mnie nie sprawdziło, aczkolwiek również w tradzie byłem tylko z mniejszym po prostu kapitałem. Następnie kolejne powiadomienie, które otrzymujemy, jest to powiadomienie na Solanę. Więc może, żeby nie przeskakiwać tak pomiędzy wykresami, to przeanalizujemy sobie na, na samym początku trade na Bitcoinie, pierwszy, drugi oraz trzeci. Więc trzy trady na Bitcoinie, pierwszy zaliczony w stu procentach, kolejny, kolejną analizę dostajemy piątego, tylko się tutaj upewnimy, piątego stycznia o godzinie dziewiątej czasu tajskiego, więc to była północ w Polsce. I tak jak tutaj widzisz, e, mam troszeczkę zmodyfikowane to zlecenie, bo e, zagrywałem je troszeczkę inaczej, więc ja tutaj wyciągałem sobie zyski, więc tutaj na żywo po prostu zobaczymy, jak to będzie jeden do jednego. Więc mamy sugerowane wejście między czterdzieści cztery a czterdzieści cztery czterysta. Sprawdźmy, czy to ma rację bytu. czterdzieści cztery, czterdzieści cztery, czterysta, jak najbardziej. I ustawmy sobie poziom zabezpieczenia czterdzieści cztery tysiące dziewięćset, więc zabezpieczamy sobie czterdzieści cztery dziewięćset i następnie zbieramy profity. Całkowity profit to jest czterdzieści dwa tysiące, e, więc wpisujemy sobie czterdzieści dwa tysiące i jest wpisane. Co się tutaj wydarzyło? Jak możesz zobaczyć, mogliśmy wchodzić znowu, otwierać tą transakcję od samego początku, czyli w momencie, gdy otrzymujemy takie powiadomienie, możemy sobie otwierać taką transakcję. Zeszliśmy do naszego pierwszego targetu, więc mogliśmy sobie zaksięgować nasze zyski, wziąć po prostu zyski do kieszeni. Jeżeli ktoś tego nie zrobił, był znowu powrót w naszą tutaj strefę i mogliśmy sobie wchodzić na przykład z naszych tak zwanych górnych widełek, czyli mieliśmy, mogliśmy mieć korzystniejsze dla nas wejście i znowu ten, ta transakcja poszła na tak zwane Take Profit jeden, czyli znowu mogliśmy sobie realizować tą transakcję. Tak jak teraz widzisz, ta transakcja dalej jest w grze, więc jeżeli byśmy trzymali tą transakcję aż do dnia dzisiejszego, ja już wyszedłem z tej transakcji tak naprawdę całościowo, ale jeżeli byśmy trzymali do dnia dzisiejszego, no to po prostu jest ona ciągle w grze. Zobaczymy, jak ona się mm, będzie klasyfikować w kolejnym tygodniu, więc jeżeli ktoś jest dalej w transakcji, to jak najbardziej mógł nawet już trzykrotnie zdobyć sobie właśnie, mm, mógł już trzykrotnie, ojejku, trzykrotnie zrealizować swoje zyski, tak? Czyli mógł sobie zrealizować zyski tutaj w tym momencie, mógł sobie ponownie wejść w tą transakcję, zrealizować zyski w tym momencie I znowu ponownie mógł zrealizować sobie zyski w tym momencie. Więc trzykrotnie mogliśmy tutaj sobie te zyski po prostu zrealizować. Jeżeli ktoś w tej transakcji jest, to czasu było naprawdę bardzo, bardzo dużo. I wczorajsze powiadomienie, czyli powiadomienie z siódmego stycznia, czyli tak jak powiedziałem, jest to wczoraj, jest to niedziela, godzina dwudziesta trzydzieści czasu tajskiego, więc około czternasta trzydzieści czasu polskiego otrzymujemy kolejne powiadomienie i powiadomienie wygląda następująco. Analiza wygląda następująco. Całościowy target, zabezpieczenie naszej transakcji. Wszystko tutaj jest narysowane na wykresie, więc wyglądało to tak, że w momencie otrzymania tej, tej analizy na nasz telefon komórkowy, tylko usunę może tą tutaj jedną linię, żeby nam tutaj nie przeszkadzała, bo się zduplikowała kilkukrotnie. Eee, o. Więc w momencie otrzymania takiego, takiej analizy na telefon komórkowy mogliśmy zawierać transakcję i zaliczyła ona pierwszy target oraz zaliczyła ona drugi target, więc dwa razy mogliśmy zrealizować swoje zyski w tym momencie oraz w tym momencie. Jeżeli ktoś wchodził od razu po otrzymaniu takiego powiadomienia. Jeżeli ktoś czekał na górne widełki, jak najbardziej była możliwość wejścia z górnych widełek, czyli e, jakby stosunek zysku do straty jest dużo, dużo lepszy i również mogliśmy tutaj zdobywać sobie nasze pierwsze profity. Więc w zależności od tego, w jakim poziomie było Twoje wejście, czy to było z tak zwanych dolnych widełek, czy ono było z górnych, jak najbardziej mogłeś zdobywać tutaj swoje profity już nawet dwukrotnie. Więc do tej pory tak naprawdę dostaliśmy trzy powiadomienia na Bitcoina, trzy są trafione. Jedno z nich zaliczyło całkowity target, drugie z nich zaliczyło niestety tylko nasze pierwsze targety, lecz wejście było i z dolnych, i z górnych widełek oraz wczorajsze powiadomienie. Jeżeli ktoś wchodził w momencie bądź około, już, już, już Tobie mówię, ile było czasu, żeby taką transakcję zawrzeć, więc czasu było tutaj, no godzinka. Godzinka czasu było, żeby tak naprawdę podjąć taką transakcję i tutaj mogliśmy swoje dwa zyski zgarnąć. Jeżeli ktoś czekał na górne widełki, jak najbardziej była taka możliwość, więc od, od przyjścia takiego powiadomienia mieliśmy dziewięć godzin i mogliśmy wejść właśnie sobie z lepszej pozycji i zrealizować nasze zyski na poziomie Take Profit jeden. Następnie po Bitcoinie mieliśmy Solanę. Tutaj niestety już tak kolorowo nie ma, czyli nie jest, czyli jak mieliśmy na Bitcoinie możliwość zgarnięcia naprawdę bardzo fajnych zysków, tak niestety na Solanie jesteśmy w tym tygodniu, z tego co wiem, w plecy. Dokładnie. Więc w tym tygodniu czwartego stycznia, tutaj sobie od razu tą datę może przestawię, żeby to wszystko było po amerykańsku. czwartego stycznia oraz siódmego stycznia dostajemy e, powiadomienie na nic innego jak na Solanę. Więc pierwszego stycznia, e, przepraszam, czwartego stycznia o godzinie szesnastej czasu tajskiego, czyli o dziesiątej czasu polskiego, dostajemy powiadomienie. Mogliśmy wchodzić z górnych widełek, był, było troszeczkę wejście w naszą tak zwaną strefę reakcji i tak jak widzisz, cena poszybowała do góry, więc mogliśmy zgarnąć swoje pierwsze, e, pierwsze zarobki. Następnie cena zawróciła. Jeżeli ktoś wchodził z dolnych widełek, no to niestety po kilkunastu godzinach łapie tak zwanego stop lossa, czyli zamyka mu się transakcja ze stratą. To jest trade, który stracił, więc jeżeli nie zrealizowałeś swoich pierwszych zysków, bądź nie zabezpieczyłeś swojej transakcji, jeżeli właśnie trade był tutaj na tym pułapie, no to niestety na tym właśnie, na tej analizie jesteś niestety w plecy. Następna analiza, która wyszła wczoraj, również okazała się niestety niezyskowna, więc jeżeli ktoś wchodził w momencie przyjścia takiego powiadomienia na telefon lub w momencie tak zwanego właśnie entry dwa, no to niestety tutaj jest na minusie. Mogę powiedzieć szczerze, że ja tutaj zarobiłem, czym dzieliłem się na Discordzie, więc każdy, kto ma dostęp do Discorda, wie, że tutaj w tym tradzie ja uczestniczyłem i mogłem sobie właśnie wyciągnąć zyski. Więc jeżeli ktoś analizował to z mniejszego przedziału czasowego, jak najbardziej mógł na takim, na takiej analizie zarobić, aczkolwiek bierzemy tutaj pod uwagę tak jakby było jeden do jednego, czyli nic tutaj nie kombinujemy, więc pierwsze powiadomienie zdobywamy pierwszy profit, w drugim powiadomieniu niestety żadnego targetu nie zdobyliśmy, polecieliśmy w dół, analiza po prostu jest niekompletna. Następnie mieliśmy analizę na X R P, czyli na nic innego jak na Ripple'a. Przyszła ona w dniu czwartego stycznia o godzinie piętnastej trzydzieści pięć, więc była to godzina dziewiąta trzydzieści pięć czasu polskiego. I jak wyglądał nasz Ripple? Tak jak tutaj widzisz, mogliśmy wchodzić od razu po przyjściu takiego powiadomienia. Mieliśmy na to, już Ci mówię jaki czas, mieliśmy na to siedem godzin. Niecałe siedem godzin mieliśmy, żeby zawrzeć tą transakcję. Było tutaj możliwość wejścia tak zwanego sniper entry, czyli mogliśmy wchodzić po naprawdę bardzo dobrym wejściu, czyli to jest wejście, na które tak naprawdę ja polowałem i ja byłem w tej transakcji, również dzieliłem się tym na Discordzie naszym take profitowym. Więc jak to wyglądało? Weszliśmy w naszą strefę cenową, mieliśmy do tego tak naprawdę około No około sześć godzinek, więc zanim weszliśmy w nasze widełki cenowe, mogliśmy sobie na spokojnie taką transakcję ustawić. Poszliśmy w dół, zdobywamy pierwszy target, czyli księgujemy pierwsze zyski, bierzemy je do kieszeni, księgujemy drugie zyski, bierzemy do kieszeni i następnie, tak jak teraz widzisz, ta transakcja się po prostu buja. Jest już bardzo, bardzo bliska, żebyśmy sobie właśnie mogli, e, ją zamknąć prawie całkowicie, więc tutaj no, zabrakło nam jeszcze troszeczkę, żebyśmy zamknęli całościowo transakcję, więc ona jest dalej w grze, aczkolwiek już dwa profity są za nami, więc transakcja jak najbardziej udana. Następnie Bitcoin, którego już wspominaliśmy, następnie Solana, o której już mówiliśmy, Bitcoin, o której już mówiliśmy.
I następnie dzisiaj, czyli jest poniedziałek, więc też sobie to podsumujmy. E, analiza na Ethereum ósmego stycznia e, o godzinie osiemnasta czasu polskiego? osiemnasta, dziewiętnasta, dwudziesta, dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga. Tak, o godzinie osiemnastej trzydzieści czasu Pols-, polskie, ojej, chyba was skłamałem, chyba to są po prostu cyfry podane na czas polski. Więc to jest chyba, o tak, dobrze mówię, e, około północy czasu polskiego, więc troszeczkę was skłamałem, nie przeskoczyła mi godzina na czas tajski, tylko to jest właśnie czas polski. Więc o północy e, czasu właśnie polskiego przychodzi taka analiza na tym razem wzrost ceny Ethereum, więc zobaczymy, jak to wszystko się tutaj klasyfikowało. Więc tak jak widzisz, mieliśmy na samym początku, gdy przyszła analiza, mogliśmy ją sobie tutaj otwierać, więc mieliśmy chwilkę czasu, żeby tą analizę, żeby tego trade'a otwierać. Następnie mogliśmy również otwierać tą transakcję z naszych dolnych widełek i jak na razie poszła ona w dobrym kierunku, zdobywamy pierwszy target, więc tutaj księgujemy sobie zyski, tutaj zarabiamy pieniądze. Co się okaże dalej, tego jeszcze nie mamy zielonego pojęcia, co się stanie, więc tak naprawdę czekamy. Transakcja jest w grze, jesteśmy na proficie, bardzo fajnie to wszystko wygląda. Zobaczymy, jak to się będzie klasyfikowało po prostu w następnym tygodniu. Więc to by było na tyle. Jeżeli chcesz otrzymać dostęp do takich analiz, skontaktuj się z osobą, która pokazała Tobie to wideo. Żegnam się bardzo serdecznie, Franek Rumak, P C O.